Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Diament, a dzisiaj gramy sobie rankedy w Call of Duty Mobile. Spodobało mi się to ostatnio. Zresztą zbliżam się do tego momentu, gdzie nie będę miał już jakiejś zawartości odblokowywać. Więc przydałoby się powalczyć trochę o rangę, skoro jest już ten sto dwudziesty któryś level. To mam wyczucie. Nie lubię tego trybu, ale lepsze to niż Domination. Okej. Aha. No cóż. Szykuje się wyborna zabawa. Nie za bardzo wiem, co ten ziomek chciał zdziałać. To raczej przegram. Wszyscy na jeden bombsite, to nie może, to nie może się udać. Aha. Aha. Co tu się odjebało? Któryś z was wie, co tu się odjebało, chłopaki? Oni, te, oni wiedzą, że teraz wszyscy pójdziemy na A. To jest głupi pomysł. No właśnie.
Staram się jakoś skupić, bo to najbardziej taktyczny tryb w Call of Duty. Czuję, że to przepierdolimy. Idą.
Be careful! Stick a grenade!
Nie. O, zdążyłem. Jest szansa się odbić. Więc poszli na B. No kurwa, brawo. Chyba wiem, co zrobię. Tu się mnie nikt nie spodziewa. Mhm. Spoko.
I'm down!
Ich jest piątka, a ja zostałem sam. Dobra, skup się. Już wiedzą, gdzie jestem. Zostało mi jednego po drugim. Oni wiedzą, że będę szedł po bombę. Kurwa! Chciałem to tak taktycznie. Nie, to przepi... Przerąbię to. Po prostu. Tu się da wejść? Ej, da się wejść.
Changing mag!
Zajebiście. Czemu nikt na to nie wpadł? Straciliśmy bombę. Nikt jej nie podnosi. Super. Proszę się o wpierdol biegnąc po bombę, ale trzeba zacząć działać.
Reloading. Cover me.
Oni naprawdę nie umieją strzelać. Dobra, został jeden. Pierwszy raz taka przewaga. I oczywiście Dominik musiał to spierdolić.
Get ready for the next round. Time's almost up.
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
Teraz będzie jeszcze gorzej. Nie wiedzą, gdzie biec. Moim zdaniem będą wchodzić B, chłopaki. Kurwa. Przecież go widziałem. No, opóźniona reakcja. Przepraszam was dzisiaj bardzo. Za mało energetyków. No, będzie się coś działo.
The bomb has been planted. It's all up to you now.
<laughs> No to super go przejebaliśmy. O, jednego załatwił. Drugi jest z tej samej strony, gościu.
Time's almost up.
Bomba jest podłożona. Raszuj go, kurwa. Bomba, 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 bomba. Jeszcze zdążysz. No debil. Chyba już nie zdąży, nie?
Bomb defused.
Wow.
Get ready for the next round.
trzy trzy. Wyrównany mecz. Potem polecimy sobie Stick and Stones, tak dla stresowania i z powrotem będę nagrywał jakieś
Defend the They have the bomb.
rankedy. I do A. Co ja zrobiłem? Bardzo wyrównany tryb.
The enemy has the bomb.
Chyba muszę zmienić broń.
Nice work. Get ready for the next round.
Ale za bardzo nie mam na co z takich taktycznych to pójdzie. Dobra.
Defend the objectives.
R P D. Lecimy.
They have the bomb.
Gincie śmiecie. Dominik, tu nikogo nie ma. Jebać to. Dobra, jeden jeden. Jak szachy.
Będą szli B. Na chuj idą B.
Hold B!
Ten podkładał.
The last one.
No i przejebaliśmy.
Frag out!
O kurwa. Ten pan ma szansę na zwycięstwo, słuchajcie. Sobie tak taktycznie siorbnę. Zobaczymy.
Time's almost up. The enemy has the bomb.
Nie chcę za dużo montować w takim trybie, bo potem nikt nie wie, co się dzieje, nie?
Nice work. Next round. Time's almost up.
Więc pewnie puszczę to w całości.
Defend the objective.
Nagrywam tak dużo odcinków jednego dnia, ale jeszcze nie mogę wam zdradzić, co się dzieje, bo kto wie, może nie będzie się działo. I wtedy puszczę bardzo dużo odcinków naraz. O kurwa.
Frag! Hold A!
To nie będą od tej, to po prostu ich obejść. Ktoś o tym pomyślał? O. No proszę. I wygraliśmy. A jednak się udało. Początek taki nie za bardzo, ale wygraliśmy.
Nice work. Well done.
No i proszę bardzo, kolejna ranga. Idzie mi coraz lepiej w rankedach. Hmm. Dobra, no co by tu polecić? No to teraz może Stick and Stones. Na zwykłym meczu. Zobaczymy, co będzie. Levele mocno zbliżone. Nie wiem, czy nie wypadam najgorzej. Ale ja się ich nie boję, bo z toporków jestem mistrzem.
Dobra, ustawimy sobie tutaj, bo tutaj mam śledzenie kroków. Ten pan już na mnie czeka. Dobrze. Będę na ciebie gotowy. Ach, pierwszy. Drugi. Znowu ty? Chodź tu. Dobrze, drugi. Mój toporek, mój toporek, mój toporek, mój toporek. Dobrze. Tu się biją w środku. Albo nie. Mogło mi się coś pojebać. To było piękne. Znowu pan... Zajebał mnie człowiek pochodnia.
Molotov is ready.
Uwielbiam ten tryb. Po prostu uwielbiam.
Be careful. Enemy Molotov.
Zwłaszcza, że wiem, że większość ludzi nie umie walczyć w zwarciu. Gdzie jest mój toporek? Mój toporek jest tu.
Be careful. Enemy Molotov.
Ale mi wyjebał. No dobra. I tak jestem pierwszy, niech coś z tego mają. <laughs> A tak żwawo do mnie biegł. No. No kurwa, ten ninjitsu jakieś odpierdala.
Be careful. Enemy Molotov.
Kurde, nie zdążyłem. Molo go do, dowaliło. No jak to?
Be careful. Enemy Molotov.
Przecież byłem pewny, że go mam. Moje wyszło lepiej, co, chłopaki?
Be careful. Enemy Molotov. Be careful. Enemy Molotov. Be careful. Enemy Molotov.
Wszyscy nagle mołotowami się rzucają. Nie, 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 nie. Ciebie muszę dojebać na odległość. Kurwa, nie zdążyłem. Znowu ty.
Friendly Molotov out. Bring it up, squad.
No i dobrze ci tak. Odrabiam straty. No nie. Ale to już chyba mam wygrane. Brakowało mi takich normalnych gier dla przyjemności, tak z trochę mniejszym komentarzem, więc będą pojawiać się pewnie częściej. Zwłaszcza solo, bo jednak najlepiej polegać najbardziej na sobie. To zabrzmiało, jakbym miał do któregoś z ekipy problem. Nie, po prostu lubię grać solo. No, piękne dwa ostatnie kile. siedemnaście minut. Także dziękuję za uwagę. Zapraszam na moje social media i na streamy. Jebut, to było piękne, to wymagało slow motion. Zapraszam na moje social media i streamy i do następnych odcinków. Dzięki.